Pewnie jazda bez kasku i to jeszcze po takiej drodze. Kask! Dostał pouczenie. Ciekawy jestem, czy wyciągnie z tego jakieś wnioski. Mam nadzieję, że tak. Naprawdę, kurde, niektórym ludziom wydaje się, że jeśli jadą na tej 50 czy 125, no to kuźwa, że nie trzeba ubierać sobie kasku, no to nie trzeba dbać o bezpieczeństwo? Kurde, niektórzy ubierają kask jeżdżąc na rowerze. Ubieracie kask jeżdżąc na nartach? To nie ubieracie, bo takie jest przyzwyczajenie. A co się niedawno stało z Schumacherem? Naprawdę, nie jesteście już dziećmi. To, co kiedyś kojarzyło się z jeżdżeniem 10-20 na godzinę na rowerku, czy tam na nartach, czy tam na saneczkach, to już nie jest to samo. Dobrze wiecie, że mamy potrzebę prędkości jadąc na czymkolwiek, będąc motocyklistami. A więc co, na rowerze jeździcie 20 na godzinę? No nie jeździcie 20 na godzinę, z góry rozpędzacie się nawet do 70 na godzinę. Taka jest prawda. Uderzycie w jakieś drzewo i jest do widzenia, no.